W odległej wiosce Bieszczady, gdzie góry spotykają się z niebem, a stare legendy wciąż żyją w szeptach mieszkańców, zima tego roku przyniosła ze sobą nie tylko przeszywające zimno, ale także tajemnicę, która miała odmienić życie wszystkich mieszkańców. Jan Nowak, doświadczony leśniczy, znał każdą ścieżkę w tej okolicy, każde drzewo i każdy strumień. Jednak tego poranka, gdy mgła unosiła się nad zastrumieniem, natknął się na coś, co przekraczało jego wieloletnie doświadczenie. Przed nim, w doskonałym kręgu, stała majestatyczna klacz o ciemnobrązowej sierści, a wokół niej cztery szare wilki. To nie był zwykły widok drapieżników otaczających potencjalną ofiarę, nie, to było coś znacznie bardziej niezwykłego. Wilki zachowywały się jak strażnicy, stojąc na straży z niemal królewską godnością. Jan przetarł oczy, nie dowierzając temu, co widzi. W powietrzu unosił się zapach świerków i mokrego śniegu, ale było w nim coś jeszcze, jakaś pradawna energia, której nie potrafił nazwać. W małej karczmie Władka, która służyła jako centrum życia społecznego wioski, Jan podzielił się swoim doświadczeniem. Początkowo jego opowieść spotkała się z niedowierzaniem i żartami. Może to ten słynny bieszczadzki bimber tak na ciebie podziałał, Janku? Żartował Władek, przecierając kolejny kufel. Ale Jan pozostał niewzruszony, a szczegółowość jego relacji sprawiła, że nawet najwięksi sceptycy zaczęli się zastanawiać. Maria Kowalska, miejscowa pszczelarka, siedząca w najciemniejszym kącie karczmy, słuchała z szczególną uwagą. Jej oczy błyszczały tajemniczo w świetle lamp naftowych, jakby wiedziała coś więcej. Kiedy Jan skończył swoją opowieść, Maria wstała powoli i podeszła do jego stolika. Widziałam ją, powiedziała cicho, a jej głos drżał lekko. Klacz i wilki. Były przy moich ulach wczoraj o świcie. Ale pszczoły, pszczoły zachowywały się inaczej niż zwykle. Zamiast się bać, brzęczały melodyjnie, jakby witały dawno niewidzianych przyjaciół. Piotr Zieliński, miejscowy historyk amator i znawca słowiańskich mitów, który do tej pory milczał, pochylił się nad stolikiem. Jego pomarszczona twarz wyrażała głębokie zamyślenie. W starych księgach, zaczął powoli, jest mowa o strażnikach lasu. Pradawnych duchach, które pojawiają się, gdy równowaga między człowiekiem a naturą zostaje zachwiana. Ale to tylko legendy, zawahał się, jakby sam nie był pewien swoich słów. Tego wieczoru w karczmie Władka narodziła się nowa historia, opowieść o tajemniczych strażnikach Bieszczad. Nikt jeszcze nie wiedział, jak głęboko ta historia sięgnie w ich życie i jak bardzo zmieni ich spojrzenie na świat, który wydawał się tak dobrze znany. A wszystko to dopiero się zaczynało, wraz z pierwszymi płatkami śniegu, które zaczęły wirować za oknami karczmy, zwiastując kolejną mroźną noc w Bieszczadach.
W kolejnych dniach dziwne wydarzenia zaczęły się mnożyć. Jan, podczas swoich codziennych patroli, zauważył coś, co sprawiło, że jego serce zabiło mocniej. Na korze starych drzew pojawiły się tajemnicze znaki geometryczne, symbole przypominające dawne runy. Nie były to zwykłe zadrapania ani ślady pozostawione przez zwierzęta. Każdy symbol był precyzyjnie wyrysowany, jakby wyrżnięty niewidzialną ręką. Zaniepokojony tym odkryciem, Jan sfotografował znaki swoim przestarzałym telefonem i pokazał je Piotrowi. Historyk zbladł na ich widok. To niemożliwe, wyszeptał, przebiegając palcami po ekranie telefonu. Te symbole to pradawne znaki ochronne. Używano ich w czasach, gdy nasza ziemia była jeszcze młoda, gdy ludzie żyli w harmonii z lasem. Według legend pojawiają się one jako ostrzeżenie, gdy coś zakłóca naturalną równowagę. Maria, która dołączyła do ich rozmowy, przyniosła kolejne niepokojące wieści. Jej pszczoły zachowywały się dziwnie, wszystkie jul brzęczały tą samą, nieznaną melodią, a miód, który produkowały, miał intensywny, złoty kolor, jakiego nigdy wcześniej nie widziała. To brzmi jak pieśń pradawnych czasów, powiedziała, a jej głos drżał z emocji. Moja babcia opowiadała mi o miodzie bogów, który podobno pojawia się tylko wtedy, gdy duchy lasu są obecne wśród nas. Kropka. Wieczorem, gdy słońce chowało się za górami, cała wioska wydawała się pogrążona w dziwnym transie. Kruki, które zwykle hałasowały na dachach domów, siedziały cicho, jakby wsłuchane w niewidoczną obecność. Strumienie, mimo zimna, nie zamarzały całkowicie, a ich wody zdawały się szeptać pradawne historie. Niektórzy mieszkańcy zaczęli słyszeć odległe dźwięki bębnów, dobiegające z głębi lasu, choć nikt nie potrafił określić ich źródła. Właśnie wtedy do wioski dotarła wiadomość, która miała wszystko zmienić. Krzysztof Kamiński, znany warszawski biznesmen i łowca trofeów, usłyszał o tajemniczej klaczy i wilkach. Jego reputacja wyprzedzała go, był człowiekiem, który zawsze dostawał to, czego chciał, bez względu na cenę. Gdy wieść o jego przyjeździe dotarła do karczmy Władka, zapadła głucha cisza. On nie rozumie, powiedziała cicho Maria, kręcąc głową. Są rzeczy w tym lesie, których nie można schwytać ani posiadać. Są tajemnice, których nie powinno się naruszać. Jan patrzył przez okno na ośnieżone szczyty Bieszczad, gdzie księżyc właśnie wschodził, rzucając srebrne światło na uśpiony las. Wiedział, że nadchodzą trudne czasy, że równowaga, o której mówiły legendy, zostanie wystawiona na próbę. Tej nocy, gdy większość mieszkańców już spała, w lesie rozległo się wycie wilków. Nie było to zwykłe wycie, brzmiało jak ostrzeżenie, jak pradawna pieśń przestrogi. A gdzieś w oddali, wśród cieni drzew, majestatyczna klacz stała nieruchomo, jej sierść lśniła w świetle księżyca jak płynne srebro. Cztery wilki czuwały, ich oczy błyszczały mądrością starszą niż sam czas. Coś wielkiego miało się wydarzyć w Bieszczadach, coś, co na zawsze zmieni życie wszystkich mieszkańców tej małej społeczności.
Krzysztof Kamiński przyjechał do Bieszczad swoim luksusowym sufeem, którym próbował pokonać zaśnieżone górskie drogi. Już sam widok jego samochodu wzbudził niepokój wśród mieszkańców wioski. Wysoki, pewny siebie mężczyzna w drogim płaszczu i z najnowszym sprzętem myśliwskim nie pasował do surowego krajobrazu Bieszczad. Władek niechętnie przydzielił mu pokój w swoim pensjonacie, obserwując, jak przybysz z wyższością rozgląda się po prostym wnętrzu. Słyszałem o waszej magicznej klaczy, oznajmił Krzysztof podczas kolacji, nie kryjąc sarkazmu w głosie. Zamierzam ją znaleźć i udowodnić, że te wszystkie ludowe bajki to zwykłe przesądy. Jego słowa spotkały się z milczeniem mieszkańców. Jan, siedzący w kącie sali, zauważył, jak Maria dyskretnie wykonuje stary, ochronny gest, którego nauczyła się od swojej babci. Piotr próbował przemówić przybyszowi do rozsądku: panie Kamiński, są rzeczy w tych górach, których natura nie powinna być zakłócana. Te znaki, które znajdujemy, te wydarzenia, one nie są przypadkowe. Ale Krzysztof tylko się zaśmiał, wyjmując z teczki najnowsze mapy terenu i zaawansowany sprzęt G P S. W X X wieku nie ma już miejsca na zabobony, szanowny panie. Wszystko ma swoje racjonalne wytłumaczenie. Następnego ranka Krzysztof rozpoczął swoją misję. Rozstawił w lesie fotopułapki najnowszej generacji i rozpoczął systematyczne przeszukiwanie terenu. Jednak już pierwszego dnia spotkały go nietypowe przeciwności. Sprzęt elektroniczny działał wadliwie, kompas pokazywał błędne kierunki, a zamontowane kamery znajdował przewrócone, choć nie było śladów żadnych zwierząt. W wiosce tymczasem nasiliły się dziwne zjawiska. Podczas gdy Krzysztof penetrował las, Maria zauważyła, że jej pszczoły utworzyły w powietrzu niezwykły wzór, przypominający jeden ze starożytnych symboli, które Jan widział na drzewach. Stare zegary w domach mieszkańców zaczęły się spóźniać lub spieszyć bez wyraźnego powodu, a niektórzy przysięgali, że widzieli, jak cienie drzew poruszają się niezgodnie ze słońcem. Jan, obserwując działania Kamińskiego z bezpiecznej odległości, zauważył coś jeszcze bardziej niepokojącego. Tam, gdzie warszawski biznesmen rozstawiał swoje pułapki, następnego dnia pojawiały się tajemnicze kręgi z szronu, mimo dodatniej temperatury. A w nocy, gdy wiatr niósł się przez dolinę, można było usłyszeć dziwne dźwięki, jakby las próbował przemówić własnym, zapomnianym językiem. Krzysztof jednak pozostawał niewzruszony tymi znakami. Jego determinacja rosła z każdą niepowodzeniem, a metodyczność działania zamieniła się w obsesję. Nie zauważał, że z każdym dniem las stawał się coraz bardziej wrogi wobec jego obecności. Drzewa zdawały się zacieśniać wokół niego, ścieżki, którymi chodził, następnego dnia wyglądały inaczej, a echo jego kroków brzmiało złowrogo w leśnej ciszy. Mieszkańcy wioski zaczęli się organizować. Pod przewodnictwem Jana, Marii i Piotra utworzyli nieformalną grupę strażników, którzy dyskretnie monitorowali działania Kamińskiego.
Wiedzieli, że muszą chronić nie tylko tajemniczą klacz i jej wilczych towarzyszy, ale także samego Krzysztofa przed konsekwencjami jego własnej ignorancji. W powietrzu wisiało napięcie, a każdy kolejny dzień przynosił nowe znaki ostrzegawcze. Pewnej nocy, gdy księżyc był w pełni, las przemówił językiem, którego nie można było dłużej ignorować. Wszystkie elektroniczne urządzenia w wiosce przestały działać jednocześnie, jakby jakaś niewidzialna siła wyssała z nich energię. Nawet stary telewizor w karczmie Władka, który zawsze trzeszczał w tle, zamilkł. W tej niezwykłej ciszy mieszkańcy usłyszeli to, co zawsze było obecne, ale zagłuszane przez szum codzienności, pradawny puls lasu. Maria, która tej nocy nie mogła zasnąć, pierwsza zauważyła niezwykłe zjawisko. Jej ul zaczęły emanować delikatnym, błękitnym światłem, a pszczoły, mimo nocnej pory, tańczyły w powietrzu, tworząc skomplikowane wzory. To taniec przodków, wyszeptała, przypominając sobie opowieści swojej babci o czasach, gdy pszczoły były posłańcami między światem ludzi a duchami lasu. Jan, patrolując okolice, natknął się na coś, co sprawiło, że jego wieloletnie doświadczenie leśnika wydało się niewystarczające. Drzewa, które znał od lat, zdawały się poruszać, nie za sprawą wiatru, ale jakiejś wewnętrznej siły. Ich konary wyginały się w dziwnych kierunkach, tworząc naturalne bramy i korytarze, jakby las sam wyznaczał ścieżki, którymi należało podążać. Krzysztof Kamiński, mimo coraz bardziej niepokojących znaków, pozostawał niewzruszony w swojej misji. Tego wieczora rozstawił kolejne pułapki, wyposażone w najnowocześniejsze czujniki ruchu. Jednak gdy próbował wrócić do wioski, odkrył, że las się zmienił. Ścieżki, które jeszcze kilka godzin temu wydawały się proste i znajome, teraz wiły się i rozgałęziały w nieprzewidywalny sposób. W wiosce Piotr gorączkowo przeglądał stare księgi. Znalazł zapiski o podobnych wydarzeniach sprzed stuleci, gdy las budził się w odpowiedzi na zagrożenie. Według legend było to ostatnie ostrzeżenie przed czymś, co miejscowi nazywali wielkim zrównaniem, momentem, gdy natura przywracała utraconą równowagę. Tej nocy nikt w wiosce nie zmrużył oka. Z głębi lasu dobiegały dźwięki przypominające odległe bębny i flety, choć nikt nie widział muzyków. Starsi mieszkańcy rozpoznawali w tej muzyce echa dawnych pieśni, przekazywanych z pokolenia na pokolenie. W powietrzu unosił się zapach ziół i kwiatów, mimo że zima wciąż trzymała wszystko w swoim uścisku. Tajemnicza klacz i jej wilczy strażnicy pojawili się na skraju lasu, widoczni w świetle księżyca. Tym razem jednak było coś innego w ich obecności. Klacz wydawała się emanować delikatnym, srebrzystym światłem, a wilki, stojące w idealnym kręgu wokół niej, wyły pieśń, która brzmiała jak pradawne zaklęcie. To nie było już zwykłe spotkanie zwierząt, to była manifestacja czegoś znacznie potężniejszego i starszego niż wszystko, co znali mieszkańcy. Następnego dnia Bieszczady obudziły się spowite gęstą, nieprzenikliwą mgłą.
Nie była to zwykła poranna mgła, która zazwyczaj unosiła się nad dolinami, ta wydawała się mieć własną świadomość, poruszając się przeciwnie do wiatru i tworząc tajemnicze wzory w powietrzu. Krzysztof Kamiński, ignorując wszystkie ostrzeżenia, wyruszył wcześnie rano, zdeterminowany bardziej niż kiedykolwiek, by schwytać tajemniczą klacz. Maria, przeczuwając nadchodzące wydarzenia, zebrała w swoim domu Jana i Piotra. Na stole położyła dziwny przedmiot, który tego ranka znalazła przy ulach, stary, zardzewiały klucz, pokryty tymi samymi symbolami, które pojawiały się na drzewach. Moja babcia mówiła, że w Bieszczadach są miejsca, gdzie granica między światami jest cienka jak pajęczyna. Może ten klucz jest do jednego z nich, powiedziała cicho, obracając przedmiot w dłoniach. W tym samym czasie Krzysztof, zagłębiając się w las, zauważył, że jego zaawansowany sprzęt G P S pokazuje niemożliwe odczyty według urządzenia znajdował się jednocześnie w kilku miejscach. Mgła gęstniała z każdym krokiem, a dźwięki lasu stawały się coraz bardziej obce i niepokojące. Nagle usłyszał tetent kopyt. Przez mgłę dostrzegł zarys klaczy, ale gdy ruszył w jej kierunku, jego nogi ugrzęzły w ziemi, jakby las sam próbował go powstrzymać. W wiosce Piotr wreszcie rozszyfrował znaczenie starożytnych symboli. To nie są zwykłe znaki ochronne, wyjaśnił, pokazując stare rysunki w swojej księdze. To fragmenty pradawnego rytuału przywracania równowagi. Nasi przodkowie używali go, gdy harmonia między człowiekiem a naturą została zachwiana. Ale rytuał wymaga ofiary niekrwawej, dodał szybko, widząc przerażenie na twarzach przyjaciół, ale poświęcenia czegoś cennego, co symbolizuje ludzką pychę i chciwość. Jan przypomniał sobie słowa swojego dziadka o lesie, który potrafi być nauczycielem dla tych, którzy są gotowi słuchać. Może to nie przypadek, że Kamiński się tu pojawił, powiedział powoli. Może jest częścią większego planu, którego jeszcze nie rozumiemy. Maria wstała nagle, jej twarz rozjaśniona nagłym zrozumieniem. Pszczoły pokazały mi drogę, oznajmiła. Musimy iść do starego dębu, tego, który został trafiony piorunem sto lat temu. To tam wszystko się rozstrzygnie. Gdy wyruszyli w stronę starego dębu, mgła zaczęła się rozstępować przed nimi, jakby las sam wskazywał im drogę. Z oddali dobiegało wycie wilków, ale tym razem nie brzmiało groźnie, było jak pieśń przewodnia, nawigująca ich przez leśne ostępy. Powietrze drżało od niewypowiedzianej energii, a każdy krok przybliżał ich do momentu, który miał na zawsze zmienić życie wszystkich mieszkańców Bieszczad. Stary dąb wyłonił się z mgły jak pradawny strażnik, jego potężne konary sięgały nieba, a pęknięcie po uderzeniu pioruna błyszczało tajemniczym, błękitnym światłem. U jego stóp stał Krzysztof Kamiński, ale nie był to już ten sam pewny siebie biznesmen, który przybył do wioski kilka dni temu. Jego drogie ubranie było podarte, a w oczach malował się strach pomdrugeszany z czymś jeszcze ze zrozumieniem. Przed nim stała majestatyczna klacz, otoczona czterema wilkami, ale teraz jej postać wydawała się półprzezroczysta, jakby należała jednocześnie do tego i innego świata.
Z jej grzywy sypały się iskry przypominające gwiazdy, a kopyta nie dotykały ziemi. Wilki siedziały nieruchomo, ich oczy świeciły pradawną mądrością, a sierść mieniła się w kolorach północnej zorzy. Jan, Maria i Piotr dotarli w momencie, gdy klacz zaczęła się zbliżać do Krzysztofa. Mężczyzna stał jak sparaliżowany, ale nie z przerażenia, raczej z zachwytu. Widzę. Wyszeptał. Widzę teraz wszystko. To nie jest zwierzę do upolowania. To nie jest trofeum do zdobycia. To, to jest sama dusza tego miejsca. Maria podeszła powoli, trzymając w dłoni znaleziony klucz, który zaczął pulsować tym samym światłem, co pęknięcie w dębie. To jest wybór, powiedziała miękko. Zawsze był wybór. Między posiadaniem a zrozumieniem, między władaniem a harmonią. Krzysztof sięgnął do kieszeni i wyjął wszystkie elektroniczne urządzenia, którymi chciał schwytać klacz. Położył je na ziemi, a jego ręce drżały. Całe życie myślałem, że wszystko można kupić, wszystko można posiąść, powiedział cicho. Ale są rzeczy, które należą do wszystkich i do nikogo. Są tajemnice, które powinny pozostać tajemnicami. W tym momencie klacz podeszła do przedmiotów leżących na ziemi i dotknęła ich delikatnie pyskiem. Na oczach wszystkich zebranych, technologiczne gadżety zaczęły zamieniać się w kwiaty te same, które według legend rosły tu przed wiekami i miały magiczne właściwości. Wilki zawyły harmonijnie, a ich głosy zlały się z szumem drzew w jedną, pradawną pieśń. Maria podeszła do dębu i włożyła klucz w pęknięcie po piorunie. Rozległ się dźwięk przypominający dzwon, a błękitne światło rozlało się po całym lesie. Przez moment wszyscy obecni mogli zobaczyć świat takim, jakim widzieli go ich przodkowie, pełnym duchów i magii, gdzie każde drzewo miało swoją świadomość, a każdy strumień śpiewał własną pieśń. To nie koniec, powiedział Piotr, patrząc jak klacz i wilki powoli rozpływają się we mgle. To początek. Początek nowego rozumienia, nowej równowagi. Krzysztof Kamiński wrócił do Warszawy jako inny człowiek. Zamiast organizować polowania, zaczął finansować programy ochrony dzikiej przyrody. W Bieszczadach życie toczyło się dalej, ale już nigdy nie było takie samo. Mieszkańcy nauczyli się na nowo słuchać lasu, rozumieć jego znaki i żyć w harmonii z pradawnymi siłami, które go zamieszkują. Czasami, w szczególnie ciche noce, można wciąż zobaczyć tajemniczą klacz i jej wilczych strażników przemykających między drzewami. Ale teraz nikt nie próbuje ich ścigać ani fotografować. Bo niektóre tajemnice powinny pozostać tajemnicami, a niektóre historie należą zarówno do świata ludzi, jak i do świata duchów. Koniec historii, drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia tajemniczych strażników Bieszczad poruszyła wasze serca i przypomniała o magii, która wciąż kryje się w naszych lasach. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnymi opowieściami, które znajdziecie klikając w link po lewej stronie. Jeśli historia wam się spodobała, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić łapkę w górę.
Codziennie przynosimy nowe, wyjątkowe historie, które pokazują złożoność życia i magię ukrytą w najprostszych rzeczach. Czekamy na wasze komentarze i przemyślenia. Do zobaczenia przy kolejnej opowieści.